No i tak się złożyło, że powracam do starej gitary Takamine z tego pierwszego okresu Loud Jazz Bandu, kiedy y, dużo podróżowałem i w zasadzie to w Miami. Ta gitara gdzieś leżała w jakimś sklepie, używana. Jak zespół powstał, Loud Jazz Band wreszcie, te pomysły z Karaibów z, się jakoś zrealizowały, to nagraliśmy Forever to You. No i teraz jak mieszkam w Norwegii od, od wielu lat, to od początku w zasadzie myślałem o Norwegii jako o Karaibach Północy, takie podobne krajobrazy. No jak sięgnąłem po tę gitarę, to mam teraz pomysł na taki nowy utwór, który pojawi się na nowej płycie. Mam nadzieję, że uda nam się to ładnie zrobić. Za moimi plecami Oslo Fjord. A ja wracam myślami do środy z tamtego tygodnia, kiedy przylecieli moi muzycy z Polski, Wojtek Stroniewicz, Paweł Kaczmarczyk. No oczywiście cały skład norweski tutaj z Oslo. Spotkaliśmy się, żeby spróbować nowe kompozycje, nowy materiał, który będzie zarejestrowany pod koniec lipca w radiowym studio Trójki w Warszawie. W zasadzie siedziałem z tą nową muzyką już ze dwa lata. No i teraz przychodzi taki moment, że przychodzą muzycy i następuje taka prawdziwa konfrontacja. Niektóre rzeczy się sprawdzają, niektóre rzeczy trzeba zmienić. Już teraz po kilku dniach te utwory mają zupełnie nowy kształt, właśnie dzięki temu, że mieliśmy możliwość zagrać, przetestować fragmenty, motywy, jakieś pomysły aranżacyjne. Było to bardzo inspirujące i bardzo potrzebne. W zasadzie to potrzebowaliśmy ten pierwszy dzień prób na to, żeby zobaczyć, jak wyglądają te najpoważniejsze utwory. To takie większe formy, gdzie jest dużo aranżacji. Będzie więcej utworów na, na płycie, około ośmiu, może dziewięć. No, sztuka jest, żeby podjąć decyzję, które utwory są potrzebne. W studio myślę, że wydarzą się te sytuacje takie najbardziej spontaniczne, bo te utwory nie są skomplikowane technicznie, natomiast wymagają tylko dobrego podejścia, dobrego, dobrej atmosfery i takiego dobrego momentu.
Loud Jazz Band jest w swoim naprawdę dobrym okresie. Cieszymy się bardzo na wejście do studia. I jest fajnie, że muzycy, którzy tworzyli zespół dwadzieścia pięć lat temu, są ciągle w kapeli. Wojtek Staroniewicz na saksofonie, Maciek Ostromecki, instrumenty perkusyjne. Wchodzą też nowi muzycy, Eivind Brekke na puzonie, Paweł Kaczmarczyk, który jest już od jakiegoś czasu z nami, ale będzie po raz pierwszy na naszej płycie. Kuba Karłowski będzie oczywiście robił okładkę płyty. Nagranie będzie robił Michał Mielnik, twórca wszystkich naszych płyt. Mam nadzieję, że odbiorcy będą zadowoleni, że będzie to ciekawe, fascynujące i przyjemne. No jeszcze mała refleksja. Myślę o, o tych ludziach, którzy tak jakby powodują, że zespół ciągle istnieje. Są tacy, którzy się interesują, którzy się z nami kontaktują. Są takie dobre, dobre duchy, tak zwane duszki. Marta Ratajczak z Poznania, z blogu Babskim Uchem, dla której zespół wykonuje utwór, jest między innymi taką osobą. I Loud Jazz Band w zasadzie w sensie i muzyków, ale i, i tych ludzi wokół zespołu jest taką grupą, która faktycznie ma coś wspólnego i to powoduje, że ciągle gramy, że, że nam się ciągle jakoś chce i szukamy, szukamy czegoś ciągle.